Mateusz Kaniowski, razem ze mną Mariusz Pudzianowski.
Witam, cześć.
Czy to jest największa walka w historii K S W?
Wiesz co, nie mi to jest oceniać, niech kibice to ocenią, czy to jest y, największa walka w historii K S W. Na pewno będzie fajne widowisko, fajna walka była na przykład z Jurasem, ktoś mówił, że dwóch kotletów wejdzie, będą się obtulać, bo coś tam. Na pewno fajne wyzwanie. Później na przykład były fajne walki Michała z Mamedem, potem jeszcze, więc no jest to jedna z wielu walk fajnych, gdzie kibice będą chcieli obejrzeć, no i zobaczyć, czy ten Pudzian sobie poradzi z Michałem, takim typowym z zawodnikiem, który od dziecka to robi. No ja od dziecka tego nie robię, ja robię to od trzynastu lat. Czy będę potrafił się odnaleźć w tej klatce z Michałem? Chyba będę potrafił.
Uważasz, że to jest taki początek starć legend? Bo tak Różal przychodzi, wraca, dochodzi Artur Szpilka.
Wiesz co, nie, ja tego tak nie traktuję jako pojedynek legend, tylko po prostu jeżeli rynek tego będzie chciał i kibice będą chcieli takich zestawień, to te zestawienia dojdą do skutku. No i fajne wyzwania, po to jest M M A, żeby różni zawodnicy się mierzyli. Ktoś to stworzył po to, żeby właśnie takie pojedynki jak te na przykład w sobotę moje z Michałem były i po to to robimy.
Jeżeli chodzi o twoich klubowych kolegów, Daniel Omielańczuk udzielił wywiadu, gdzie powiedział, że nie masz atutów w tym starciu. Chciałem, żebyś się mógł do tego odnieść.
Wiesz co, ja atutów nigdy, kiedy wchodziłem do klatki, nie mam nowych. Wchodząc do Łukasza Jurkowskiego, no Łukasz dobry stójkowicz, no nie miałem co z nim boksować. No parterowo też, no Łukasz yy, yy, taekwondo trenuje od tylko od małego, jak tylko sięgam pamięcią gdzieś tam, więc no zawsze stawiany jestem na pozycji przegranej, więc klatka wszystko zweryfikuje.
A ciebie to irytuje?
Wiesz co, nie, nie irytuje mnie, dlatego że już jestem na takim etapie, znam swoje możliwości, znam swoją wydolność, znam swoją siłę. Sparingi, setki sparingów zrobiłem z takimi zawodnikami, z takimi zawodnikami, biłem się z dobrymi zawodnikami też, na, mogę na przykład powiedzieć Paweł Nastula, z chłopakami z U F C się biłem, no nic nie ujmując, no byłem mistrzem K S W, też z Łukaszem się biłem, nie jest to zawodnik, który z ulicy wpadł sobie, nie wiadomo co robił, są to naprawdę dobrzy zawodnicy. No więc i nie ustępowałem im miejsca. Czasami się przegrywało na te dwadzieścia pięć sześć walk, kilka razy przegrałem też, no ale jak ja to mówię, tanio skóry nie sprzedałem chyba.
A jeżeli chodzi o taki twój jeden atut, który możesz powiedzieć, że jesteś lepszy w tym właśnie od Michała Materli, to co by to było?
Wiesz co, tutaj na każdej płaszczyźnie, czy na czym jestem lepszy. Czasami to, że ktoś lepszą technikę ma, a w pewnym momencie można umęczyć go, to ta technika idzie wszędzie w las, więc trudno mi powiedzieć, na pewno fizyk, na, na pewno będę cięższy od Michała, na pewno jestem silniejszy od Michała. To już mamy tutaj.
I tutaj...
Jak ktoś powie, że a, bo Michał jest dużo silniejszy ode mnie. Czy ja już nie mam siły, którą miałem trzynaście lat i dźwigałem po czterysta kilogramów. To już nie jest ta siła. Nie, nie. czterysta kilogramów już w martwym ciągu nie podniosę. Przerobiłem, na siłowni nie trenuję od trzynastu lat tak, jak kiedyś trenowałem. Jeżeli ktoś wątpi, że Mariusz leży na treningu i tylko rzuca ciężary sztangą, to się grubo myli.
Nie, ale ja właśnie rozmawiam z Arturem Szpilką, który powiedział coś takiego. Mnie bardzo to zaskoczyło, że dużo silniejszy od ciebie w parterze jest Michał Materla.
Yy, powiem może w ten sposób, ja zacytuję może naszego kolegę Łukasza Jurkowskiego. Jur-, Łukasz Jurkowski robił ze mną dziesiątki sparingów i na każdym sparingu okładał mnie. Ja na sparingach nie umiem się bić, dlatego że za bardzo mocno kopę i nie chcę kopać, dlatego że nie potrafię kopać lekko. A jak kopę lekko, to zawodnicy mnie szybko bardzo kontrują, a jak kopnę za mocno, komuś nogę mogę złamać, więc nie. Boksować nie umiem boksować. Jeżeli zaboksuję, za mocno zaboksuję i potem się robi wojna. Ja mogę na tych sparingach przegrywać, ja chcę przewalczyć trzy rundy na sparingu, a prawdziwą wojnę i kości łamanie to są tutaj właśnie w klatce na gali, a nie na treningu. Na treningu ja mam być nierozbity. Życzę chłopakom powodzenia, niech się rozbijają na tych treningach, niech mają ręce rozbite, niech mają śródstopia porozbijane, głowy porozbijane. Mariusz trzynaście lat robi M M A i trenuje, tych sparingów ma dużo i nie jest rozbity. Więc spuentuj sobie i sam sobie daję odpowiedź, o co tu chodzi.
No właśnie, chciałem to docenić, bo zazwyczaj wszyscy są oceniani jako ci, którzy na treningach nie mają tej głowy takiej chłodnej, tylko gorącej, tłuką się na sparingach, a ty powiedziałeś kompletnie inaczej. Skąd to się bierze w tobie?
Wiesz co, ja na sparingach mówię, ja nie umiem się bić na sparingach, od razu mówię, robię sparingi z siłą trzydzieści procent.
Tak, ale to twój charakter ci na to pozwala, że się nie podpalasz.
Tak pozwala mi mój charakter, żeby się nie podpalać, dlatego że wiem, jeżeli dobry zawodnik też jest na sparingu, ja go kopnę z jakąś siłą, on mnie kopnie mocniej, ja go kopnę mocniej i co się robi? Wojna, a potem co się robią? Kontuzje. Dzisiaj mocny sparing robię, to mnie udo boli, to mnie żebra bolą, to głowa rozbita, a ja jutro mam przyjść na ten trening trenować. A jak ja przyjdę, jak będzie mnie noga bolała, plecy, żebra? Jeżeli ja widzę, że robię sparingi z jakimś zawodnikiem i mocno biję, zdejmuję rękawicę, mówię dziękuję. My przyszliśmy trenować, a nie lać się. Takich sparingów gorszych jak walkę zrobię trzy cztery, dziękuję, jestem rozbity. Głowa nie ma ochraniacza. Żebra nie mają ochraniacza. Yy, niektóre części ciała nie mają, a są porozbijane. Po co mi to? Na dzień dzisiejszy po trzynastu latach ktoś powie, że Pudzian się obija na treningach, leży, nic nie robi. Mnie nic nie boli, ja nie mam nic, nawet mnie paznokieć nie boli. Nie mam kontuzji, więc coś w tym chyba jest może i nie mam zielonego pojęcia, ale trzynaście lat wytrzymuję i dobrze w tym M M A wytrzymuję.
Trzy ostatnie krótkie pytania na tak lub nie. Większe szanse masz niż Michał Materla na zwyciężenie waszego starcia?
Wygra lepszy.
A to nie jest odpowiedź.
Wiesz co, wchodząc do klatki, nie wchodzę do klatki z założeniem przegrania. Wchodzę do klatki po to, żeby wygrać i na koniec chciałbym, że przykładowo, nieważne czy ja wygram, czy Michał wygra, żebyśmy sobie podali rękę i piwo wypili. I z tego się będę cieszył, tak jak z Bedorfem czy z innymi. Bedorf wygrał, Karol, dzisiaj idziemy sobie razem na piwo i podajemy sobie rękę i chciałbym, żeby tak się to skończyło. I to by, i to by mi wystarczyło i bym był szczęśliwy.
Teraz znowu tak lub nie. Walka z Arturem Szpilką wchodzi w rachubę?
Wchodzi.
A chciałbyś takiej walki?
Wiesz co, jeżeli Artur troszeczkę potrenuje i troszeczkę tego bakcyla złapie i się troszeczkę rozkręci, szanuję Artura oczywiście jako bokser, naprawdę był tym pretendentem do mistrza świata, a to nie przychodzi na pstryknięcie palca. Ten, ten chłopak musiał ciężko trenować, a że potem jego los i jego drogi źle się potoczyły, może coś źle zrobił, może złe ruchy, może złe decyzje podjął. Nie mi to jest oceniać, niech ktoś inny to oceni, ale no jednak miał, był pretendentem do mistrza świata i parę lat temu nikt by nawet nie wyszedł z wagi ciężkiej do niego, tam jednostki mogły gdzieś coś wyjść. No dzisiaj po prostu no, przeszedł do innego sportu, w boksie na pewno z Arturem bym nie wyszedł, ale na czyste M M A, dlaczego nie? Ale jeszcze nie teraz, musi troszeczkę potrenować, niech potrenuje, niech rozejrzy się troszeczkę, na czym to polega. No i dopiero wtedy, chyba że rzucą na głęboką wodę, jak powiedzą, że za tydzień, dobrze, jak Artur powie, że chce za tydzień, dobrze, to będzie.
Tak jak obiecałem, ostatnie pytanie. Dzwoni Kawul albo Martin i mówią: Mariusz, czy zawalczysz z Różalem?
Czy zawalczę z Różalem? Jeżeli taka po prostu będzie możliwość kiedyś, dlaczego nie? No, ty raz ze mną wygrał, no fajny rewanż byłby, nie, nie, nie neguję tego tak rzeczywiście. Później sobie po jakimś czasie te emocje wszystko opadły, zobaczyłem to, czy odklepałem, to rzeczywiście pod wpływem emocji, tam adrenalina, ktoś, kto nie wchodzi do klatki, tego nie czuje, nie wie, o co tam chodzi. Mi się wydaje, że to wtedy nie odklepane, gdzieś coś tam, ale później obejrzałem tak ewidentnie widziałem, że to po prostu odklepam i ja tego nie, nie krytykuję, bo może nie podważam tego wyniku i rezultatu.
Bardzo dziękuję za wywiad i czekamy na te starcia i powodzenia.
Dziękuję.